Dobra. Cześć, tu Zlatan Ibrahimowicz. Otworzymy dzisiaj sobie puszkę kolekcjonera. Wezmę sobie puszkę kolekcjonera, która zawiera 10 saszetek z kartami i 3 karty limitowanej edycji. No i mam nadzieję, że trafię w końcu tego Neuera. No nie, nie zoomuję, nie zobaczcie. No i otwieramy. No. Jest to kolekcjoner, nie otwiera to nożyczkami, ale ja patrzę na to. Ostatnio oglądałem filmik, nawet dzisiaj chyba, filmik szalonego kolekcjonera, no trzeba pewny szacunek dla niego, że coś takiego mógł trafić. No i otwieramy. Mamy tam wyściółkę. Mamy. No i wyciągniemy sobie wszystko. Puszkę odłożymy sobie na podpórkę. I limitki to Eden Hazard, Victor Fischer i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Wow! I Jakub Błaszczykowski. Fajna limitka, rzadka limitka. Naprawdę cieszę się. Jakub, odłożymy sobie tutaj. Nie miałem go, więc fajnie. No, ja miałem o Neuerze, ale widzicie wszystko? Tak, tak. No i mamy saszetki, tak. Czarne, a nie jak nieraz widziałem, że białe. Dobra. Z Götze, no nie widzicie. Z Fabregasem, z Bale'em, z Götze, z Fabregasem, z Götze, z Bale'em, z Bale'em, z Götze, z Fabregasem i z Bale'em. Zaczniemy sobie od Bale'a, bo jest ich najwięcej. O, coś taka gruba. Nie trzeba coś takiego. Dobra, trafimy. Tego Mario Fernandeza, Mario Suareza, moje logo Chelsea, Mastera Szynę i Livingstona Brumek, którego nie mam. Czyli fajnie. Zasłonimy sobie Fischera, ale to jest na nich. Tutaj sobie odłożymy bazówki, a tu lepsze. No i teraz jedziemy z Götze. Żeby się nie miało. Mamy tak. Iniestę, Balotellego, Buffona, Gaetana, przepraszam, logo Bayernu Monachium i Howedesa. Również go nie ma, więc fajnie. No normalnie, znaczy, tam ta puszka dobrze zaczyna, bo ja zbieram takie karty, których nie mam, a nie, że są dobre. Ale na dobre też poluję oczywiście, nie?
Ten spisa. No to nie obchodzi. Ale jest Błaszczykowski, no jak Błaszczykowski. Ciężko go trafić, bardzo ciężko. A w puszce to bardzo, to tak. No i znowu Mario Hernandez. Mario Hernandez. Mariusz, no znowu i moja. Znowu taki sam początek. Carvalho. Sra. I Game Changer! Gareth Bale! Mam go, ale fajnie, fajnie, fajnie. Game Changer, czyli już coś fajnego. Łapcie koda, jak chcecie. Nie zobaczycie chyba. Nie, nie zobaczycie. Ale fajnie, fajnie, że go mam. Fajnie, że go trafiłem. Jest fajnie. Położę sobie go tutaj, żeby było go lepiej widać. Bruma usunął. Kurde. Te karty przy które trafiłem. Ale Błaszczykowski trochę sfatygowany. Ale jest... Bruma też jest dobry. Z Fabregasem. Te odcinki były długie, ale tak samo wychodzi. A tu Ramos się trafia. Albo legenda. Polski akcent Milika, Brandta, Kakitaniego, Jeffersona, Kolasinaca i Nevena Subotica defensywnego. Powtórka. Są bazówki. Bale. Jeszcze prawdopodobnie 5 do końca. 1, 5, tak. Dwa półmetru na dwie karty. Mamy Juan Frana, Castro, Godina, Fachmana, mamy Isco i logo Galatasaray. Czyli fajnie. Isco prawdopodobnie nie mam, bo nie poszedł na wymianę. Chociaż nie wiem. Nie wiem, tak. No, dobre karty. Uzupełniam te, których nie miałem. Znowu Castro. Lima chociażby. Soczek Liverpoolu, Bender i Forsberg. Forsberg do szczęścia się trafia. Więc nie wiem, tam miałem jeszcze. To jest szósta saszetka.
No, nie. Samuel, Bulut, Sequeira, logo Borussii, Luis Adriano, Inventivenes, James Rodriguez! No znakomita puszka. Game Changer, Inventivenes, James Rodriguez, proszę Państwa. Co za fajna puszka, znaczy mam go, ale chciałem się coś za niego wymienić, więc za, no, fajnie. Następna saszetka w gecie. Sorry za taki długi filmik, ale krótszego nie mogę nagrać. No, mamy tego Nasriego, Andersona, Azarda. Tu mamy znaczek Szachtar Donieck. Jest, jest, jest. Następny ekspert w tym również go nie mam, proszę Państwa. Również go nie mam. To jest ekspert Ashley Cole. I na koniec Rising Star Thibaut Courtois. On jest na zmianę, ktoś by go chciał. Piszcie w komentarzach pod tym filmikiem. Albo w komentarzach pod filmikiem o kartach na zmianę. Ale puszka znakomita, no normalnie Inventivenes. To mamy tego Buluta, Sequeira, Juanfrana, Rakickiego, Florenciego i Ladesime. Szkoda. Szkoda, że tylko Ladesima, ale najrzadziej wpadająca karta Ladesima. Ostatnia paczka, no nie trzeba chuchać, bo Fabregas. No to jakoś tak. A to niektórzy Państwo nie otwierają. No, i tu może to trafimy. Severo, Lima, Samuel, De Sanctis, Luis i KP Phil Blam. Miałem go patrzę od Patryka Real Madryt. Phil Blam, K-Player. To jeszcze to mogę się wymienić. No i to tyle. Taką jakby analizę. Sobie odłożę tego, wkładałem je razem z bazówkami. Takie bardziej specjalne. Dobra, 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 dobra. To są. I tak. Trafiliśmy tyle bazówek. Karty te słabsze. To są mastery takie. Na wymianę oczywiście wszystko idzie.
To jest rzadki, ale teraz tych, no, ta limitka Błaszczykowskiego, no zdecydowanie najlepsza limitka, jaką trafiłem w puszkach. O. Może sfatygowana jest, ale nieźle. Tego Błaszczykowskiego, Fischera, Rodrigueza Inventivenesa, Isco, Brumę, Ladesime, Eksperta Cola, Defensive Rocka Suboticia, Game Changera Bale'a, Limited Edition Hazarda i fan favorita Benito Howedesa. Dziękuję za oglądanie tego. A, jeszcze przepraszam, to był lamierz takiej play. No i co? Dziękuję za oglądanie tego filmu. To był Zlatan Ibrahimovic.